Granice to podstawa zdrowych relacji i wewnętrznego poczucia bezpieczeństwa. W psychobiologii mówimy, że granica to nie mur, to świadoma zgoda lub brak zgody na coś, co wydarza się w naszym życiu. To sposób, w jaki mówimy światu: tu jestem ja, a tu już nie ja. Granice chronią nasze potrzeby, pozwalają być w relacji bez utraty siebie, pomagają budować zaufanie, bo są czytelne. Możemy doświadczać przekroczenia granic emocjonalnych, gdy ktoś często narzeka i wylewa na nas swoje problemy, a my po rozmowie czujemy się wyczerpane. Powiedz z troską: widzę, że przeżywasz trudny czas, chcę cię wspierać, ale dzisiaj nie mam przestrzeni. W ten sposób komunikujesz empatię i swoje granice. Kolejna granica to granica fizyczna. Czy gdy ktoś obejmuje cię i dotyka, gdy nie masz na to ochoty, powiedz: nie czuję się teraz komfortowo z tym dotykiem. Mówisz wprost, bez tłumaczenia. Trzy. Granice czasowe. Współpracownik często pisze do ciebie późnym wieczorem. Powiedz: widziałam twoją odpowiedź. Po dziewiętnastej nie odpowiadam na e, sprawy zawodowe. Uczysz innych, jak e, ciebie traktować przez przykład, nie konfrontację. Cztery. Granice psychiczne, światopoglądowe. Ktoś próbuje przekonać cię do swojego punktu widzenia lub może ocenia twoje decyzje. Powiedz: rozumiem, że masz inne zdanie. Dla mnie to ważne, żebyśmy mogli mieć swoje zdanie. Nie tłumacz się. Wystarczy, że potwierdzisz swoje prawo do swojego zdania. No i oczywiście granice rodzinne. Mama, teściowa komentują twój wygląd, wychowanie dzieci lub decyzje życiowe. Co możesz powiedzieć? Doceniam, że się troszczycie, ale decyzję w tej sprawie podejmuję ja sama. Łączysz ciepło z asertywnością. Granice wyrażamy, nie stawiamy. Jak wyrażać swoje granice? Mów z pozycji ja, a nie ty zawsze. Powiedz: ja czuję, nie tłumacz się.